Dobra, no to jedziemy. Ja prawdziwej pracy się nie boję! Cztery kartony lity Twinsów.
Co za maszyna.
Patrz. Piątek. Wczoraj przy... E, ja biorę to zadanie na siebie i ja jadę dzisiaj e, naszym, e, naszym masterem, także e, kilka okien jest załadowanych, zobaczcie sobie. Patrz jak noszę, widzisz? Ja się prawdziwej pracy nie boję. No zobacz, Robert, widzisz? Hop, hop. Dobra. E, to jak wiecie, jechaliśmy dzisiaj z oknami e, do Trzcianki, do naszego oddziału w Trzciance.
Prosi to.
Czyli co, to co mówiliśmy wcześniej, teraz Robert was oprowadzi po naszym biurze. E, zobaczcie sobie, jakie produkty tutaj można u nas zobaczyć. Cześć, yy, zaczynamy dzisiaj naszego vloga z napachania, gdzie będziemy montować e, okna na profilu veka Softline w pięknym kolorze Winchester, e, w jeszcze piękniejszym domu. Będą to okna e, w tym jeden H S i dodatkowo e, do tego e, rolety zewnętrzne typu Integro, brama garażowa, w późniejszym czasie pewnie jeszcze drzwi, ale dzisiaj zaczynamy i jutro okna, w poniedziałek rolety, e, no i brama też w najbliższym czasie, także od tego zaczynamy. E, jeszcze fajną ciekawostką jest to, że dzisiaj chrzest bojowy będzie miał nasz e, Glassworker cztery dwa pięć, także zobaczymy, jak on sobie z tym poradzi. A tymczasem to czas się wziąć do roboty, zobaczymy. Mam nadzieję, że uniosę to okno. Okej. To nasze? To nasze, nie? No. Dobra, no to jedziemy. Ja prawdziwej pracy się nie boję! Opa. Jest siła. Jest, jest, ja muszę sobie trenować, bo wiesz, jak ja dziecko niosę, ono też lekkie nie jest. Tutaj z sympatyczną inwestorką.
O, dwójkę będziemy z duże.
Coś to?
Ja czuję.
Jak widzieliście wcześniej, e, zaczynamy właśnie, zaczynamy montaż. Już jesteśmy po rozładunku e, w Napachaniu. Piękny dom. E, nasz pomocnik, Glassworker cztery dwa pięć, no spisał się nieźle. E, jak na razie dzisiaj mamy taki e, wyjątkowy dzień dla niego, bo tutaj nie ma jakichś tam bardzo dużych e, przeszkleń. Są dosyć e, lekkie szyby, no jeżeli można tak to nazwać, bo szyby od H S-a po osiemdziesiąt kilo, sam H S razem z szybami będzie ważył trzysta pięćdziesiąt, cięższa jest pewnie rama, no chłopacy teraz ją, ją wnoszą i, i mają duży problem z nią, e, ale sobie widzę, że dadzą radę. Jest tam trochę e, okien skrzydłowych cięższych, ale jak na pierwszy raz, na ten chrzest bojowy, jak ja to nazywam, to myślę, że to jest e, idealny dla niego e, moment. No i tyle. No i, i cóż, pisał jeszcze trochę, jeszcze trochę tutaj popracuję z, z Łukaszem i I będziemy, i będziemy zadowoleni, mam nadzieję. Yy, cięższą robotę będzie miał na pewno we wtorek w Kiekrzu. Tam też sobie zobaczymy, jak, jak to wygląda. No i tyle. Cieszę się, że, że go mamy, że nam pomaga. Z tego, z tego miejsca chciałbym też pozdrowić tutaj Krzyśka Krzyżaka z domu architekta, od którego kupiliśmy właśnie tego glassworkera. Także dziękujemy za taką możliwość. No i tyle. Wracamy do pracy. Mamy takie, mamy takie zadanie, że że musimy zawieźć okna e, do Trzcianki, bo wczoraj, nie, we wtorek była dostawa z Druteksu i tam przyjechało kilka zleceń do Trzcianki, a z tego względu, że nasi chłopacy mają dużo, dużo pracy, w tym ten e, montaż, no to e, ja biorę to zadanie na siebie i ja jadę dzisiaj e, naszym, naszym masterem, także e, kilka okien jest załadowanych, zobaczcie sobie. E, Waldek się śmiał, żebym ten... Łukasz tu pojedynczy. Waldek się śmiał, żebym e, przypadkiem nie, e, nie pojechał do tyłu, bo tam sobie przyczepka od naszego e, glassworkera. Także co, wsiadamy, jedziemy. Trochę jest brudny, już mówiłem, trzeba go umyć, ale może my to zrobimy lub nie, zobaczymy. Okej. Fajnie jedziemy sobie. Tak jak już mówiłem wcześniej, e, fajnie, bo, e, bo to jest nowe auto, my je kupiliśmy w tym roku. E, wcześniej Waldek, zanim był u mnie zatrudniony, to miał starsze samochody, jakieś tam, nie wiem, dziesięcio, piętnasto, dwudziestoletnie, nawet ostatnio jakiś tam transporter. Na duńskich blachach się śmialiśmy, bo był nieprzerejestrowany długo. E, ale teraz fajnie, e, ma nowe auto, mam nadzieję, że się cieszy, ja też. I, i nawet jest sympatycznie sobie czasami nim pojechać, bo wtedy zdecydowanie lepiej jedzie. No, auto jest po to, żeby pracowało, a, a nie stało w naprawie. E, a jak na razie e, spisuje się naprawdę fenomenalnie, także się cieszymy, nie? Z tego, z tego powodu, także masterek daje radę.
Jesteśmy już po rozładunku, teraz jedziemy jeszcze e, na magazynie tutaj, e, na magazynie mm, naszym jakby zewnętrznym tutaj w Trzciance zostawiliśmy okna, ale jeszcze jedziemy zawieźć jedno okno, które będzie zaraz montowane do klienta już bezpośrednio. Ale jest mały problem, bo nie ma klamek. Dlaczego? Dlatego, że jak zabraliśmy busa z napachania, to kazaliśmy im pozabierać wszystkie rzeczy, które im będą potrzebne i oni wzięli sobie klamki do tych okien tam, cały karton, choć nie były im potrzebne, bo dzisiaj przyjechały zupełnie inne okna na budowę, także jest mała wtopa. Eee, no i tyle, no, no cóż, muszę, e, muszę to teraz jakoś załatwić, no albo po prostu te klamki doślemy, mam nadzieję, że jakiś Robert ma, a jak nie, to trzeba będzie kupić chociaż jakieś proste klamki w tym, eee, w Bricomarché pewnie, <laughs> tak mi się wydaje, no bo nie widzę innego wyjścia, okej. To jak wiecie, jechaliśmy dzisiaj z oknami do Trzcianki, do naszego oddziału w Trzciance. Zawieźliśmy na magazyn jeszcze dodatkowo chłopakom, którzy już dzisiaj montują, Piotrowi i ekipie jego. No a przy okazji stwierdziliśmy, że odwiedzimy nasze biuro w Trzciance, żeby Wam je też pokazać i e, chciałem Wam przedstawić tutaj naszego tutaj specjalistę i, i pracownika, który zajmuje się całym oddziałem Trzcianka. Dodatkowo jeszcze jest specjalistą od aluminium i bardzo dużo aluminium nam sprzedaje nawet w Poznaniu, tutaj z tego miejsca, z tego centrum dowodzenia. Robert Bendyk, poznajcie sobie tutaj.
Witam, cześć, nazywam się Mendyk Robert, jestem tutaj handlowcem w biurze. Zapraszam wszystkich z Trzcianki okolic, żeby nas odwiedzili.
No i fajnie, cieszę, cieszę się, że Robert Ciebie poznałem. Może krótkie wprowadzenie, tak jak, jak nasza historia się zaczęła, bo to może być dosyć ciekawe dla, dla naszych widzów i dla naszych klientów. Robert to jest w ogóle specjalista z wieloletnim doświadczeniem, zaczynał mając nawet wcześniej swoją firmę, bardzo dużo okien wymieniał, później trafił do firmy, która jest systemodawcą, do producenta profilu aluminiowych Jawal, tak?
Tak, zgadza się.
I tam przez ile lat pracowałeś?
No tam ponad dwa lata.
Ponad dwa lata, wcześniej jeszcze w, w, u lokalnych producentów, w obornikach. Ale co, co ciekawe jest to, że akurat nasz klient dzwoni, ale to później od niego odbierzemy. Co ciekawe jest to, że Roberta poznałem na szkoleniu, gdzie szkolił, szkolił nas z, z, ze stolarki aluminiowej. Poznaliśmy się od słowa do słowa, się złapaliśmy dobry, dobry klimat ze sobą, rozmawialiśmy ze sobą często. Później Robert zmienił pracę, trafił do, do producenta tutaj spod ściany Do konstrukcji aluminiowych kropka p l, których teraz też pana Piotra pozdrawiamy z tego miejsca, bo też się znamy, mieliśmy gorsze i lepsze chwile, ale na pewno warto o tym naszym tutaj jakby znajomości powspominać, bo też jest to częścią naszej jakby tutaj historii. I gdzieś tam rok temu po krótkiej rozmowie stwierdził Robert, że chciałby zmienić pracę i, i zaproponowałem mu tutaj, tutaj u mnie. No, na początek miało to być tylko handlowiec, ale Robert pomyślał o tym, czy nie, czy nie otworzyć biura. Tak było?
Tak było, tak było. Tak, można powiedzieć tak, nasze drogi się skrzyżowały wcześniej właśnie na, na szkoleniu, gdzie pracowałem w firmie Jawal.
Tak.
Firma Jawal to jest systemodawca, który sprzedaje profile aluminiowe. Wtedy były szkolenia z tytułu okna kropka p l, tak?
Okna aluminiowe kropka p l nawet, tak.
Okna aluminiowe kropka p l, gdzie między innymi Bartek wszedł w ten program i można tego efekty widzieć w biurze w Poznaniu, tak? Bo mamy tam drzwi H S T D P sto osiemdziesiąt, jedne z nowszych o bardzo dobrej termice, gdzie zapraszamy do oglądania.
Tak.
Później tak, przyszedłem tutaj obok. Ja myślę, że każda w życiu firma daje doświadczenie. I to doświadczenie dzisiaj można powiedzieć też zbieram u Bartka, ponieważ głównie wcześniej też pracowałem z, z firmami dużymi, tak, gdzie robiłem bardzo duże kontrakty, można powiedzieć milionowe dla, dla dużych firm.
Tak.
Natomiast w tej chwili nabieram doświadczenia i uczę się od Bartka współpracy z klientem indywidualnym, za co mu dziękuję, że też dał mi tu szansę i możemy się tym doświadczeniem wymienić.
Tak.
E, także oprócz e, aluminium, także trzeba stwierdzić, e, sprzedajemy też okna P C V i okna drewniane i też mm, mamy tutaj do obejrzenia szlagierowy nasz produkt, też rolety, żaluzje e, jako rolety, tak, Bubendorf, gdzie mają swe, swe, swoją specyfikę, gdzie możemy je otworzyć i można, może pokażę, tak, z zewnątrz
Tak. Tak. Tak, myślę, że, myślę, że tak, że to jest dobry pomysł, żeby zaprezentować. No to przejdźmy teraz może do prezentacji biura.
zaprezentować. Jak Państwo wejdą, rolety Bubendorf firmy francuskiej. Jesteśmy jednym z nielicznych przedstawicieli
Tego produktu w ogóle na naszym rynku, także
tego produktu. Tak. Ciekawostką jest również to, że te rolety nie mają żadnych przewodów, działają na tak zwany solar. Testowane są teraz, już idziemy w okres zimowy, gdzie jest ciemno i bez problemu ta roleta działa bez przewodów. Teraz widzimy, roleta się zamyka i, i to jest powiedzmy normalne dla rolet, nic się nie dzieje, natomiast zaraz zrobimy
tak zwany efekt wow.
efekt wow, tak, gdzie roleta nabierze funkcji żaluzji. Ok, już mamy zamknięte, jeden, jeden przycisk i roleta zamienia się w funkcję żaluzji. Bardzo fajnie to wygląda od strony południowej, gdzie mamy tarasy, duże nasłonecznienie. Chcemy zachować trochę intymności, a zarazem trochę świeżego powietrza. Ta roleta z żaluzjami świetnie się sprawdza.
Możecie tutaj jeszcze zobaczyć, jak to wygląda.
I spokojnie możemy je zamykać, tak?
Później jeszcze sobie wyjdziemy na zewnątrz, jak będziemy już odjeżdżać, to też nagramy, jak na zewnątrz to wygląda, bo na zewnątrz na pewno wygląda to zdecydowanie lepiej. Już pewnie widzieliście to u nas na filmie, ale, ale warto o tym produkcie mówić dość często, bo jest naprawdę nieszablonowy. Jego jakość jest no, wykonania bardzo wysoka i, i wygląda bardzo pięknie, także tutaj no, pod tym względem, tak jak Robert powiedział, no, same plusy, żadnego minusa. Czyli co, to co mówiliśmy wcześniej, teraz Robert Was oprowadzi po naszym biurze. E, zobaczcie sobie, jakie produkty tutaj można u nas zobaczyć.
Tak, zapraszam. Mamy tutaj przed sobą produkt veka, to jest profil sześciokomorowy z uszczelką środkową w kolorze dwustronnym orzech. Do tego możemy zobaczyć parapet wewnętrzny M D F pod ten sam kolor, okucia firmy Roto i co ciekawostką są, te okucia mamy tak zwane ukryte chowane, czyli po zamknięciu, po zamknięciu nigdzie nie widzimy okuć, dzięki temu nie ma przemarzania przez yy, rozwórkę. Jest to eleganckie, łatwe w, w czyszczeniu. Szyba e, potrójna z ciepłą ramką, też w kolorze ciemny brąz, po to, żeby to kolorystycznie wszystko dobrać. Na zewnątrz mamy tutaj pokazaną w kolorze orzech roletę tak zwaną Integro do zabudowy. Możemy tu pokazać, ona jest akurat na pilota. Ładnie tutaj pracuje. Skrzynka osiemnaście na osiemnaście. Zabudowujemy ociepleniem, styropianem. Widzimy tylko prowadnicę i stalowy na przykład tutaj parapet. Oprócz okien veka mamy też w swojej ofercie okna firmy Drutex. Jesteśmy tutaj dealerem. Też jest pokazany profil e, sześciokomorowy, ze względu, że w tej chwili współczynnik ciepła, jaki obowiązuje do domów, jest zero przecinek dziewięć, a na drzwi jeden przecinek trzy. Tu akurat mamy profil jednostronny, antracyt, też z roletą. Akurat tu jest pokazana roleta na mur firmy Bubendorf. Tak to mniej więcej wygląda. Też sterowanie, jakby to powiedzieć, pilotem. Sterowanie może odbywać się także za pomocą taśmy ręcznej lub na przycisk. Tutaj skorzystając, że jesteśmy w boku, to mamy też produkt e, wipowski, to jest firma Schüco. Też wszystko na tej samej zasadzie. Profil yy, sześciokomorowy z uszczelką środkową. Na dole mamy pokazany H S T, P C V. Yy, przekrój, bardzo dobra szczelność, yy, bardzo dobra jakość. Mamy też do wyboru parapety. Parapety wewnętrzne, parapety zewnętrzne, konglomerat lub granit.
Oprócz tego, wiadomo, ok-, mamy też, żeby dobrze zamontować okna, ważny jest montaż ciepły. Oprócz okna, pod okno możemy stosować różnego rodzaju parapety ciepłe. Tutaj jest pokazany parapet ciepły zewnętrzny. Stosujemy tą część pod okno, wysuwamy i w tym momencie mm, mamy zaizolowane e, okno od strony e, przedniej e, pod spodem i w tym momencie nie ma przemarzania pod oknem. Możemy też zastosować podwalinę pod H S T. Tu mamy taką wzmocnioną, gdzie mamy bardzo ciężkie, e, ciężkie okna. W oknach też trzeba, warto pomyśleć o nawiewnikach. Tu mamy pokazane nawiewniki higrosterowalne, e, nawiewnik akustyczny, który jest dosyć duży, ale sprawia, że nie słyszymy niczego, co dzieje się na zewnątrz. I tak zwany przejściowy nawiewnik na drzwi H S T. Tak to mniej więcej wygląda. W ofercie jeszcze mamy okno drewniane. Okno drewniane, tutaj sosna pokazane. Tak samo jakby mamy okucia ukryte, nie widać tych okuć. Od strony zewnętrznej e, mamy zamontowaną żaluzję. To jedna z, właśnie z rzeczy, którą możemy montować na zewnątrz, czyli roleta zewnętrzna, tradycyjna, ro-, roleta żaluzja, którą pokazywaliśmy na samym początku, i żaluzja fasadowa. Skrzynka również jest do zabudowy. Także przekrój jest dosyć duży, każdy klient coś dla siebie tutaj znajdzie. Zapraszamy, wyceny robimy bardzo szybko, staramy się, żeby to było do dwudziestu czterech godzin, maksymalnie do czterdziestu ośmiu godzin.
Także, także tyle, jeśli chodzi o, o nasze biuro w Trzciance, także zapraszamy Was z Robertem wspólnie. Ja jeszcze tylko chciałem, żebyś poszedł tam, zobaczył tą żaluzję, bo ona jest w nietypowym kolorze srebrnym, jak ona pracuje, bo naprawdę warto na nią spojrzeć. Także podejdźmy tutaj z kamerą, bo wiem, że niektórzy klienci bardzo chętnie to oglądają. To są żaluzje firmy S E L Z dziewięćdziesiąt Box model. Zobaczcie sobie, e, skrzynka jest to prawda potynkowa, ale sam ten kolor e, to jest... Kurczę, nie, nie chciałbym skłamać, czy to jest dziewięćdziesiąt zero sześć, nie jestem pewien, ale srebrno-szary, naprawdę bardzo ładny. Możesz jeszcze troszeczkę ją do góry yy, podejść. Zobaczymy, zobaczycie, jak sobie ona idzie. Okno też jest, to jest okno drewniano-aluminiowe yy, i nakładka aluminiowa jest w tym samym kolorze, także naprawdę ta całość wygląda bardzo pięknie. Prowadnice od boksa pełne, czyli dosyć, yy, dosyć głębokie, ale dzięki temu mamy stabilność połączeń i później bez problemu możemy je sobie zabudować. Także tutaj tak to wygląda. Zobaczcie sobie w środku. W środku to okno naprawdę wygląda też pięknie, bo jest drewniane. Eee, to tyle, jeżeli chodzi o te okno. I teraz jeszcze możemy pójść, pójść ją w dół, Robert.
Ja bym tylko jeszcze dodał, że dzięki temu, że jest ta nakładka aluminiowa, jest zabezpieczone okno drewniane przed warunkami atmosferycznymi, tak? Czyli praktycznie nic się z nim nie dzieje od strony zewnętrznej, tak?
Dokładnie tak. To, to okno możemy uznać za niezniszczalne i w pewnych, w pewnych sprawach E, możemy, możemy zaznaczyć, że e, producent, e, czyli firma Podbud, daje nam nawet do trzydziestu lat gwarancji na właśnie na powłokę zewnętrzną tych okien drewniano-aluminiowych i chodzi ogólnie o tą nakładkę.
Ja jeszcze bym tylko dodał, że prowadnice są ładnie zabezpieczone uszczelką. Roleta się zamyka. Ładnie, ładnie zamyka się też uszczelka, czyli żaden brud praktycznie nie wchodzi do środka, tylko ładnie jest wszystko zabezpieczone, czyste.
Teraz co? No mieliśmy oczywiście jak zawsze z Sebastianem bardzo duże plany na dzisiaj, ale nie da się wszystkiego zrealizować. No ale no niestety takie jest życie, że lepiej na pewno sobie założyć więcej, a mniej zrobić. Eee, a mamy naprawdę co pokazywać, także no dzisiaj nie uda się wszystkiego. Dlatego teraz wracamy tak naprawdę do napachania, gdzie e, chłopacy już, z tego co wiem, kończą na dzisiaj. E, zamontowali prawie wszystkie okna, na jutro został jeden balkon i H S. E, jutro też będziemy zaczynali uszczelnienia, w poniedziałek wchodzimy z roletami, e, bramą garażową i no i na tam, tam już na tym skończymy. Miałem jeszcze takie dwie, trzy rzeczy na dzisiaj, ale to sobie zrobimy w inny dzień, może w poniedziałek właśnie, bo w poniedziałek mamy znowu e, kręcenia, dzisiaj jest czwartek, także w ostatnim czasie intensywnie działamy, ale to wszystko dla Was, żebyście mogli obserwować e, i śledzić e, nasze poczynania, bo jest, jest co oglądać, jest wesoło. Także, e, także to tyle chyba dzisiaj z samochodu. Także do zobaczenia i, e, i do miłego słuchania.